no, zablokowany na YouTube. Musiałem dopiero wyciąć i ten stream wtedy przywróciłem dla wspierających. Ale myślę, że Boxdel tak nie zrobi mi takiej akcji. Znaczy to też się często dzieje z automatu, nie? Tylko że taka dziwna wytwórnia ta od Lexi.
Ta gruda już smakuje, właśnie tak. Wyczuwam dobrą
Na razie tak disco polowo, nie?
fazę cały czas. Melanż nas ponosi, dobry vibe, a w głośnikach już słychać masno gang, yo. Gang, yo. Gang, yeah. Wszyscy łapy w górę, no bo właśnie wrócił. I obalamy flaszkę i palimy czmik. Tańczymy znów do rana, tu nie boi się nikt. I
No to zbijanie wagi Boxdela tak średnio.
tylko z moim gangiem ja ciągle lecę w trip, bo każdy w moim gangu to jest konkretny świr. Mamale, co piątek melanż kręcę, mówię mamale. Drinki wchodzą pięknie, mówię mamale. Może spotkam panienkę, mówię mamale. Mamale, yo, mamale.
Okej, fajnie. Nie jest to mój styl muzyczny, który lubię. MG Gang Gang to nic innego jak nawiązanie do Gang 1. Dla całej grupy fanów Masno chcieliśmy oddać hołd dla Teda i jeszcze raz wrócić do czasów z roku temu. Dla nas ta zajawa przy Gibonie, a sam utwór ma już 200 tysięcy wyświetleń w real time i 30 tysięcy polubień. Okej. <laughs> Spoko, Boxdel. Tylko tak jak mówię, to nie jest muzyka, którą ja lubię. Bo ja czasem nawet nie czuję, kiedy rymuję, ale słucham ogólnie innych gatunków. Ale życzę wszystkiego najlepszego.